Czy ty jesteś mądra? Bardzo. Wiesz, że cudem udało się wyprosić tych wszystkich ludzi? Aha. A zresztą jutro idziesz do szkoły, więc idź się połóż spać. I zacznij odrabiać lekcję. Ale ja ją odrobiłam już. No to idź spać, bo jutro się nie wyśpisz. Jutro jest szkoła. <laughs> Jutro szkoła! Koniec ferii. Musimy wyprawić żałobę. Boże, te dzieci to są normalnie... W ogóle nie doceniają nauki. Korgusiu!
Co się stało, mamo?
Ty jeszcze nie w łóżku? Jutro idziesz do szkoły.
Ha.
Lepiej się wcześniej dzisiaj połóż. Bo jutro cię budzę o 6 rano.
Okej. Czemu o 6? Przecież mamy na 8.
Ale wy potrzebujecie 2 godziny, żeby się wyszykować.
Prawda. O Boże święty, ale ja muszę sobie ubranie przyszykować.
To jutro se przyszykujesz, będziesz miała 2 godziny.
W sumie racja. Będę miała.
To leć!
I idę.
A teraz, widzowie, pokażę wam, co się stało kolejnego dnia rano, jak ich budziłam. Córeczko, budź się! Mamo, przecież są ferie. Nie, dzisiaj jest pierwszy dzień szkoły po feriach. No dobra, idź do mojej siostry, ja się ubiorę. Dobrze, ale wrócę tu za 10 minut, jak nie będziesz ubrana, to nic miłego ci nie spotka. A, dobra. Ja normalnie nie wytrzymam z nią. Ona w ogóle nie wiadomo, czego ode mnie oczekuje, że ja będę się ubierać. Nie, ja wolę zostać w domu. Ja nie chcę iść do żadnej szkoły. Korgusiu, wstawaj!
Dobrze, mamo.
Ubieraj się i umyj zęby. No i wiesz, przygotuj się do szkoły.
Tak? Dobrze. Dobrze.
I idź obudź swoją siostrzyczkę Zari, bo ona oczywiście położyła się spać. No w tym to akurat matka ma rację. Ach. Ja przygotuję śniadanie.
No dobra, już zaraz śniadanie będzie gotowe. Mamo, co ty mi za ubrania przygotowałaś? To są twoje ubrania szkolne. A, serio? To jest ubranie szkolne. Tak. Prawda? Tak, Zaruniu. Bardzo niefajnie. Ale co niefajnie? No, niefajnie, że nie doceniasz ubranek szkolnych. Pani dyrektor je kupuje za nie wiadomo jaką kasę, a ty ich nie doceniasz. My mamy więcej kasy. No dobra, idź już do tej szkoły. Zaraz dam ci lunch i biegniesz. Dobrze, mamo. Ech, to nie wysiliłaś się. Ona w ogóle mnie nie docenia. Przecież się staram.
Cześć, mamo.
Cześć, kochanie. Poczekaj, dam ci lunch i idź do szkoły.
Dobrze.
Co chcesz?
Nie wiem.
Dobrze, proszę weź tą babeczkę.
Dziękuję. Pa, mamo.
Pa. No i żałobę tutaj będą urządzać w szkole teraz. W sumie to im się nie dziwię, ja też urządzam żałobę, gdy byłam i w wieku. No ale trudno, trzeba iść do pracy. Jedziemy do szkoły, żałoba.
Ech.
Jedziemy do szkoły, pierwszy dzień po feriach.
Nie drzyj się.
Jedziemy do szkoły, żałoba.
Nie drzeć się! Boże, nie drzeć się.
Nie drzeć się, dzieci, przecież szkoła jest bardzo fajna. No właśnie, ja w waszym wieku uwielbiałem szkołę. Żałoba, jedziemy do szkoły. Pierwszego dnia po feriach, żałoba.
Żałoba.
Ach, dzieci, dzieci. W sumie to ich rozumiem, szkoła rzeczywiście jest beznadziejna. Wysiadać i od razu do klasy, bo zaraz będzie dzwonek. Szkoła to żałoba. Tego dnia na pierwszej lekcji była lekcja wychowawcza. Dzieci, mam dla was bardzo dobrą wiadomość. Otóż za tydzień nie ma sprawdzianu z matematyki.
Yes!
Sprawdzian z matematyki jest jutro.
Nie!
Yeah! A nie, zapomniałam. Dzisiaj!
Nie! Ale proszę pani, dzisiaj nie ma matmy.
Jest zastępstwo.
Nie! Jak mogliście dać zastępstwo na matmę?
Zamiast historii.
Ech.
Historia, mój ulubiony przedmiot.
Historia jest spoko.
No więc zamiast historii będzie matematyka.
To takie przykre.
No tak. I posłuchajcie, nie będziemy mieć niestety chomika, bo chomik zagryzł mnie na